Najlepszy, najnowszy iRobot Roomba. Czy spełnia oczekiwania? Nie mogłam tego nie sprawdzić. iRobot Roomba świętuje swoje dwudziestolecie istnienia na polskim rynku, więc wypuścił z tej okazji nowość, czyli dokładnie tego robota, którego tutaj widzicie. A zakładając, że jest to nowość, powinna być lepsza od swojej poprzedniej wersji. Także w teorii przynajmniej musi to być naprawdę dobry robot. Spodziewałam się, że zobaczę ogromne pudło z dużą ilością akcesoriów, tak jak wiecie, przy Roombie. No i tych akcesoriów było rzeczywiście całkiem sporo, natomiast pudło było naprawdę kompaktowych rozmiarów, to zresztą widzicie po robocie i stacji dokującej, że no nie jest to jakieś ogromne urządzenie. Akcesoria i robot, jak i stacja dokująca były zapakowane w większości w papier. Czuć było naprawdę jakość. Gdy rozpakowałam Roombę, jeszcze bardziej zauroczył mnie jej design. Zobaczcie tylko, jakie to jest przepiękne. Niesamowicie ta stacja dokująca z robotem współgrają ze sobą, też dzięki zastosowaniu ryflowań. Na stacji dokującej, jak i na robocie one są umieszczone i to powoduje, że do takich wnętrz, w których są lamele i inne tego typu dekoracyjno-architektoniczne elementy, będzie to się świetnie wpisywać. Nawet sam materiał, z którego została wykonana Roomba, jest estetyczny. Odbija światło w macie, czyli nie świeci się tak tandetnie. Jest wykonana w czarnym kolorze i nawet widziałam to podczas prezentacji prasowej tego robota. Góra stacji dokującej została wykonana w ten sposób, żeby, uwaga, móc położyć to, co zawsze chcecie położyć na takiej stacji dokującej, czyli co? Klucze, portfel, a nawet kwiatek doniczkowy. Można? Można. Wiecie, co mi się jeszcze podoba? Podobają mi się kontrolki L E D, które są umieszczone na tej stacji dokującej. One się podświetlają i są w różnych kolorach, mają nas informować o tym, jaki jest stan pojemników na wodę brudną, na wodę czystą oraz worka na kurz. Kontrolką L E D jest również pierścień świetlny umieszczony na grzbiecie robota. Zobaczycie go pewnie w przebitkach. On normalnie świeci się zaledwie przez kilka sekund po rozpoczęciu ładowania, natomiast jeśli ktoś chce, może w aplikacji ustawić, żeby taki pierścień pokazywał nam poziom naładowania oraz prawidłowe umieszczenie bądź nie robota w stacji dokującej. Roomba przyszła do mnie już z założonym mopem, z workiem na kurz i wpiętą szczotką boczną, co usprawniło cały jej proces przygotowania do mapowania powierzchni. Puk, puk! Jeśli nadal tam jesteście, zasubskrybujcie kanał, wiele to dla mnie znaczy. Więc zabrałam się do czytania instrukcji. Od razu się z niej dowiedziałam, że standardowo muszę zacząć od czego? Od naładowania robota. I on się normalnie ładuje około trzech godzin, natomiast mój był już naładowany do pewnego stopnia, także mojemu to zajęło tak niecałe dwie godziny. W instrukcji zaskoczyła mnie, ale bardzo pozytywnie, że już na pierwszej stronie pojawiła się wytłuszczonym drukiem informacja, mianowicie taka.
Że urządzenie może być używane przez dzieci w wieku od ośmiu lat, a także osoby o ograniczeniach ruchowych, sensorycznych lub umysłowych, jeśli tylko są one przeszkolone w zakresie bezpiecznego użytkowania robota. Bardzo dobrze, że ktoś postanowił wreszcie uwzględnić wszystkich użytkowników i to na tej pierwszej stronie, bo zazwyczaj jest to pomijane lub gdzieś tam na końcu napisane. Gdy robot tylko wyjechał na mapowanie, od razu pomyślałam sobie, o wow, jak to pędzi. Naprawdę Roomba mknie po prostu przez podłogę, na pewno szybciej niż roboty konkurencji. I to zapewne urok autorskiego systemu nawigacji. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, natomiast Roomba robi to naprawdę szybko. I to nie przeszkadza jej wcale w dokładnym czyszczeniu podłogi, o czym za chwilę. Samo mapowanie odbyło się również dość sprawnie. Moje pokoje łącznie dziesięć metrów kwadratowych powierzchni Roomba zmapowała w mniej więcej dwanaście minut. Łatwo to pomnożyć, że teoretycznie mieszkanie o powierzchni pięćdziesięciu metrów kwadratowych powinna zmapować w godzinę. No powiem Wam, jej sprzątanie podłogi totalnie mnie zaskoczyło. Jeszcze żaden z robotów, które testowałam, nie zrobił tego, co ta Roomba. A mianowicie żaden nie wjechał między firankę a okno, czy firankę a ścianę. To zapewne zasługa autorskiego systemu nawigacji, o którym już wspomniałam, bo ona wykorzystuje tutaj kamerę w tym robocie, a pozostałe roboty, które testowałam, wykorzystywały laser i różnica polega na tym, że kamera jest w stanie odróżnić firankę od ściany czy okna, natomiast laser niekoniecznie, <laughs> dlatego Roomba mi się tutaj sprawdziła i wyobraźcie sobie moje zdziwienie. Odpalam robota, zostawiam sobie firanki jak gdyby nigdy nic na podłodze, myśląc, że no nie ma szans, żeby coś się uszkodziło, żeby Roomba się nie wplątała, a ta po prostu nie wjeżdża. Bum, robota nie ma, jest przy ścianie. I naprawdę tam posprzątała, także no ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Widzicie to? Mamy płaską powierzchnię. Zasługa braku lasera. Czyli znowu tutaj chodzi o to, że mamy autorski system nawigacji, który używa kamery, a gdyby był laser, mielibyśmy tutaj wystającą głowicę, którą kojarzycie z innych robotów sprzątających. A że ta Roomba nie ma, mogła mi wjechać pod komodę. Słuchajcie, tego też żaden inny robot sprzątający mi nie zrobił. Roomba nawigację i powiedzmy inteligencję ma naprawdę na wysokim poziomie. Widać to zwłaszcza wtedy, gdy robot kończy sprzątanie i zawsze wraca do bazy, mam wrażenie, najkrótszą możliwą drogą. W każdym razie nie gubi się, nie obija się o meble i nie szuka tej drogi powrotnej nie wiadomo gdzie. Roomba jest również precyzyjna w podjeżdżaniu w różne zakamarki domu. Świetnie sobie radzi między meblami, między takimi stolikami jak ten oraz krzesłami, a także bardzo dobrze odkurza dywan. Jeżeli na niego najedzie, automatycznie zwiększa moc ssania, a jeśli wcześniej mopowała, robi unikalną rzecz. Podnosi nakładkę mopującą do góry i kładzie ją na siebie na grzbiet. Jest to rozwiązanie, które stosuje tylko iRobot, więc nie znajdziecie go w innych odkurzaczach innych marek.
Za tę precyzję odpowiadają z pewnością techniczne parametry Roomby, a także to, jak jest zbudowana. Przede wszystkim chodzi o autorski czterostopniowy system sprzątania. Roombie wbudowano dwie gumowe szczotki główne oraz jedną dodatkową boczną. W Roombie zastosowano również o sto procent większą moc ssania od jej poprzedniej wersji, w której to z kolei również zastosowano o sto procent większą moc ssania od jej poprzedniej wersji. Jest to ponoć standardowa praktyka iRobota, że on z każdą kolejną Roombą zwiększa jej moc ssania o sto procent. Nie wiadomo, ile to sto procent wynosi, nie wiadomo też, od jakiej wartości zaczęto wznawiać, wzmacniać tę moc. Jeżeli wy wiecie może, to podzielcie się koniecznie tą tajemnicą w komentarzach. Tak na poważnie, dla mnie moc ssania w tym modelu jest wystarczająca. Mówiłam Wam już, że robot potrafi podnosić sam swoją nakładkę mopującą, ale czy wspomniałam Wam, że po każdym mopowaniu lub też gdy poczuje taką po prostu potrzebę, podjeżdża do tej stacji, żeby nakładkę umyć? Robi to za pomocą tej szczotki. Ona jest normalnie zamontowana w środku, tutaj wewnątrz stacji na dole, natomiast ja ją wyciągnęłam, żeby Wam pokazać, jak to działa. Robot wykonuje mniej więcej takie ruchy, przypominające troszeczkę takie ręczne czyszczenie plam. Dodatkowo robot sam suszy swoją nakładkę mopującą, opróżnia się z zanieczyszczeń, z worka na kurz dokładniej rzecz ujmując, a także napełnia pojemnik w Roombie wodą, chociaż nie zawsze, bo zdarzyło się, że dostałam komunikat, w którym poproszono mnie, żebym sama dolała tutaj wody. Komunikat wyświetlił mi się w aplikacji, podobnie jak inne komunikaty tego typu, na przykład, że robot się zablokował i muszę usunąć jakąś przeszkodę lub że muszę sama opróżnić pojemnik na kurz. Roombą steruje się z pozycji dedykowanej aplikacji, o czym jeszcze nie wspomniałam, trzeba tę aplikację zainstalować i połączyć robota, zanim wyruszy na pierwsze mopowanie, inaczej to po prostu nie zadziała. Aplikacja jest dość rozbudowana. Od razu po jej odpaleniu widać to samo, o czym informują nas te wspomniane już przeze mnie kontrolki, czyli poziom naładowania, stan pojemników na wodę czystą, na wodę brudną oraz napełnienie pojemnika na kurz. Jeżeli chodzi o również parametry inne techniczne, w aplikacji możemy zobaczyć również pogląd na przykład tego, jak bardzo zużyty jest dany filtr, ile czasu zostało do jego wymiany. W aplikacji ustawiamy także rodzaj czyszczenia, jaki nas interesuje. Możemy ustawić inny rodzaj sprzątania każdemu pomieszczeniu, a także strefie. Harmonogramy mogę ustawić na przykład z dokładnością co do minuty, a także w który dzień tygodnia i ile razy robot przejedzie po danym pomieszczeniu czy też strefie, a także moc, a nawet ilość zużytej wody podczas mopowania. Robot może również zaczynać sprzątanie, gdy wychodzimy z domu lub gdy dopiero do niego wracamy. Ciekawa funkcja moim zdaniem. Aplikacja daje nam też dostęp do dodatkowych funkcji Roomby, takich jak połączenie jej na przykład z asystentem głosowym. Jemu też, co ciekawe, możemy modyfikować komendy głosowe. Jednak funkcje, które najbardziej mnie zaciekawiły i z których producenci są szczególnie dumni, to Dirt Detect i Dirt Detective. Pierwsza z nich pojawia się, gdy robot sobie jeździ, sprząta i nagle natknie się na bardziej zabrudzony obszar, na przykład na rozsypane płatki czy na rozsypaną jakąś przyprawę.
Wówczas wykryje, że faktycznie w tym obszarze jest nieco bardziej brudno i będzie wykonywał ruchy do przodu i do tyłu do momentu, aż uzna, że idealnie wysprzątał ten bardziej brudny obszar. Natomiast druga funkcja wykorzystuje mapę naszego domu, informuje nas, które pomieszczenie zdaniem robota jest najbardziej brudne. Jeżeli uruchomimy sprzątanie, to to pomieszczenie, które jest najbardziej brudne, zaproponuje nam do posprzątania jako pierwsze. Oczywiście możemy się na to zgodzić lub też nie. Obu detektywów brudu w cudzysłowie możemy również wyłączyć w aplikacji. Nachwaliłam się tej Roomby, a uwierzcie, wbrew pozorom to nie jest reklama, więc minusy, żeby nie było, też znalazłam. No nie jest to ciche urządzenie. Gdy opróżnia jest stacja, no to pojawia się hałas tak duży, że nie zdążyłam się do niego jeszcze przyzwyczaić. Natomiast trwa to tylko kilkanaście sekund. Ale jednak nie ustawiałabym sprzątania mu na noc, no chyba że na innym piętrze. Z kolei aplikacja jest chyba za bardzo rozbudowana, no przynajmniej dla mnie. Szczerze, zanim ja odkryłam wszystkie te funkcje, no które są naprawdę fajne, no to się zmęczyłam. <laughs> Ja wolę też w ogóle prostotę w takich urządzeniach. Jestem minimalistką, to może dlatego. Wolę, żeby urządzenie było konkretne i miało konkretne funkcje, których ja potrzebuję, a szczerze wątpię, żeby ktoś rzeczywiście wszystkie wykorzystał. No chyba że są tacy wśród Was. Jeżeli tak, no to dajcie koniecznie znać. A co do podnoszonej nakładki mopującej, fajny bajer, ale chyba tylko bajer, bo szczerze nie widzę w nim praktycznego zastosowania. On ma sprawiać to, żeby nam się dywan nie pobrudził, w sensie, żeby nic z tego mopa pobrudzonego nie nakapało na dywan. Ale tak szczerze testowałam inne roboty sprzątające z podnoszonymi mopami z wyższej i średniej półki cenowej i jakoś nigdy mi nic nie nakapało. Powracając do początkowego pytania, czy ta najnowsza Roomba spełnia moje oczekiwania? Co do wyglądu i precyzji sprzątania, na pewno. Testując ją miałam wrażenie, że w końcu natknęłam się na produkt, który wie co robi i nie jest tu przypadkiem. Ma swoje minusy, to prawda, ale nad większością z nich mogłabym przejść obojętnie. I teraz pytanie <laughs> najważniejsze. Czy gdybym miała w skarbonce wolne siedem tysięcy złotych, to kupiłabym tego robota, bo tyle kosztuje? Pewnie tak. No ale nie mam.